Wielka dama tańczy sama.
Świetnie. Anna Jantar. Czas na numer dwa.
Wydaje mi się, że to jest Nikt tylko ty.
To jest dobra odpowiedź. Zofia Turner. Gramy.
Na pierwszy znak.
Hanka Ordonówna. Nie wiem, czy to Państwo widzicie, ale minęły dwie sekundy.
To jest na luzie, jakbym się spiął, to by była jedna.
Ja tego nie będę na razie komentował. Czwórka.
Hard to say I'm sorry.
Chicago, tak. Tomek, wiesz, że za chwilę wyrównasz swój rekord, bo masz trzy sekundy.
No już pobić się nie da, ale wyrównać można.
Piątka.
Last Friday Night.
Tak. Katy Perry. Eee, nie wiem, czy Państwo teraz widzicie moją minę. Eee, szóstka, tak powiem.
Sultans of Swing.
Tak, Dire Straits. Sultans of Swing. To teraz po raz pierwszy w mojej historii zapowiem Państwu e, taką sytuację, że dwadzieścia sześć sekund pozostało. Masz jeszcze jeden fragment. Proszę.
Między ciszą a ciszą.
Dokładnie tak!
<laughs>
Jest! Brawo, Tomek! Świetnie!